Aj, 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 aj.
Wie pan co? Wie pan co, ja panu odpuszczę, nie?
O, super.
No jakoś tak honor nie pozwala mi okraść kogoś, kto nic nie ma, nie? Nie jestem ze skarbówki.
Dziękuję. No i, i metody ma pan łagodniejsze jednak.
Jeszcze pan ma urodziny.
No pewnie ostatnie, wie.
No, a to nie można tak mówić. To trzeba walczyć z tym pe... Wiem, Gosiu!
Co się stało się?
Wiem, Gosiu, przegonimy tego pecha.
Jak?
Ty będziesz miał dzisiaj pierwszego gościa na swoich urodzinach.
Przyjdziesz?
No pewnie.
No super, bo jeszcze nigdy nie miałem, to ja tutaj będę wyprawiał urodziny, dobra.
No i Gosiu, bardzo dobrze mówisz, o której się widzimy.
dziewiętnasta sześćdziesiąt siedem.
Nie ma takiej godziny.
Jest, siedem po ósmej, tylko mówię szyfrem, żeby Rutkowski nie przyszedł.
No, no. Sprytne, sprytne, nie? Dobra, Gosiu, to ja lecę. A, jeszcze prezent jakiś by się przydał, nie?
No dobra. Nie, już mnie pan nie zabił, to jakby miło jest.
Nie, prezent musi być, nie?
Nie musi być aż tam prezent.
Nie, nie, to...
Nie no.
Dobra, Gosiu, masz!
Nie, nie no, co pan, nie mogę.
No prezent, no!
No, no nie, na czym pan będzie pracował?
<laughs> Przecież...
To tak jakby Krzysztofowi włosy ogolić i zęby wyciągnąć.
Nie, no daj się, przecież to, to jest atrapa.
To nie jest prawdziwe?
Nie.
To nie strzela?
Nie.
Ojej, to ja niepotrzebnie ze strachów majtki popuściłem. Ojej.
Słuchaj, to wszystkiego najlepszego i widzimy się wieczorem, no.
Dziękuję. Nie, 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 stój, ręce do góry!
O, o, o!
To jest napad!
O!
O, o kuźwa, zepsułem atrapę.